Powiedział, że uczyni mnie bogatym, a miesiąc później znalazłem się na ulicy z małym dzieckiem i niczym. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Annie usiadła na ławce, patrząc na małą dłoń swojego syna. Jej oczy były zamglone, ale jego słowa wciąż odbijały się echem w jej głowie, obietnice bogactwa, nowego życia, przyszłości, którą razem zbudują. Był jej wybawcą, jedyną szansą na lepsze jutro. Powiedział, że będzie miała wszystko, o czym marzyła. Wszystko, czego brakowało jej w życiu, stabilność, pewność, spokój. Ale jak to często bywa w takich historiach, obietnice pozostają obietnicami, a rzeczywistość, rzeczywistość nie jest tym, czego się spodziewamy. Nie będziesz już pracować, będziesz żyć jak królowa. Zaopiekuję się tobą i naszym dzieckiem, mówił pewnym siebie tonem, jakby była to najbardziej naturalna rzecz na świecie. Uwierzyła mu, uwierzyła mu z całej duszy. W końcu, gdyby nie wierzyła, co by jej pozostało? Tylko strach. Strach, że wszystko znów będzie takie samo, brudna robota, wieczna walka o przetrwanie i samotność. Spotkali się przypadkiem. Był biznesmenem, wiele obiecywał i zawsze dotrzymywał słowa, tak jej się wydawało. Dał jej świetlaną przyszłość pełną luksusu i bezpieczeństwa. Annie, desperacko o tym marząc, bez namysłu zgodziła się na jego warunki. Owszem, warunki nie były łatwe, ale kto powiedział, że życie nie jest walką? W końcu jeśli nie walczysz, to pasiesz tyłki. Zaryzykowała i uwierzyła. Ale teraz minęło zaledwie kilka tygodni, a Annie zaczęła zdawać sobie sprawę, za jej marzeniem czaiła się rzeczywistość o wiele bardziej okrutna, niż mogła sobie wyobrazić. On odszedł. Po prostu odszedł. Jego obietnice okazały się tylko dymem. Żadnych pieniędzy, żadnych nowych perspektyw, nawet miejsca do życia. Żadnych telefonów. Cały ten piękny świat, który jej pokazał, był tylko fałszywą fasadą. Próbowała dzwonić, ale za każdym razem nikt nie odbierał. A kiedy dotarła do jego domu, drzwi po prostu się nie otwierały. Stanęła przed nimi i poczuła narastającą panikę. To była jej jedyna nadzieja, która obróciła się w nicość. Nie tylko zniknął, ale zostawił ją na ulicy z dzieckiem i bez pieniędzy. Bez wszystkiego. Zdradził ją. Jak mogłam w to uwierzyć? Annie zadała sobie pytanie, wpatrując się w zimną twarz żelaznych drzwi. Jak do tego wszystkiego doszło? Przecież obiecał.
Powiedział, że zawsze będzie przy niej. Ale kiedy została sama, bez niczego, zrozumiała, że wiara w obietnicę to pułapka. A teraz siedziała w parku z małym dzieckiem, bez wsparcia i pomocy. Nie mogła nawet wrócić do domu, bo go nie było. Jak miała to wytłumaczyć swojemu synowi? Jak miała teraz żyć? Czuła, jak serce ściska jej się z rozpaczy. Ale co pozostało? Tylko walka. Coś trzeba było zrobić. Anie wstała, rozejrzała się i zrobiła krok. Krok, który przywróciłby ją do życia, choć bez jasnych iluzji, które wcześniej miała w głowie. W tym momencie zdała sobie sprawę, że nic nie będzie łatwe. Ale była gotowa walczyć o swoją przyszłość, o przyszłość swojego syna. To była jej jedyna broń. Spojrzała na jego twarz, małą, niewinną, pełną nadziei. W jego oczach widziała swoją przyszłość. Być może nie było tej świetlanej przyszłości z pieniędzmi, jak obiecał. Ale było coś więcej, była miłość, dla której była teraz gotowa zrobić wszystko. Nie zamierzała się poddać. Nie teraz. Nie z tym dzieckiem. Anie siedziała na brudnym asfalcie, tuląc syna i próbując zrozumieć, jak się tu znalazła. Na początku nie mogła uwierzyć, że to nie był sen. W końcu myślała, że jeśli uwierzy w niego, w jego słowa, wszystko się ułoży. Powiedział, że się nią zaopiekuje. Powiedział, że da jej szansę na zbudowanie własnego życia. Ale teraz, miesiąc później, siedziała na ulicy, bez pieniędzy i bez domu. On po prostu zniknął. Jak mogłam być tak głupia? Wyszeptała Anie, kołysząc syna na kolanach. Dziecko zasnęło, ale nie obchodziło jej to. Nie mogła uwierzyć, że mężczyzna, który obiecał być jej filarem siły, mógł tak po prostu zniknąć. Słowa, w które tak bardzo wierzyła, brzmiały teraz pusto. Powiedział jej, że uczyni ją bogatą, że będą szczęśliwi, a w rzeczywistości zostawił ją na ulicy. Dlaczego nie mogła dostrzec, że to tylko manipulacja? Obiecał, że jej życie się zmieni. Powiedział, że będą mieszkać w domu pełnym bogactwa i że nie będzie już pracować, nie będzie już myśleć o pieniądzach. Uwierzyła w to. Nie mogła być tak naiwna. Przecież obiecał. A obietnice to, jak się okazało, puste słowa. Wstała z ławki, ostrożnie wkładając syna do wózka. Najchętniej siedziałaby w miejscu, żeby poczuć choć namiastkę bezpieczeństwa, ale musiała się ruszyć. Była sama. Nie mogła już polegać na niczyich obietnicach. Co miała zrobić? Nie mogła siedzieć tam wiecznie. Musiała znaleźć wyjście. A co potem?
Krok po kroku szła ulicą, próbując znaleźć jakieś rozwiązanie. Dokąd pójść? Co robić? W jej głowie pojawiła się tylko jedna myśl – znaleźć pracę. To była jej jedyna szansa. Ale jak mogła znaleźć pracę, skoro nie miała gdzie mieszkać, nie miała odpowiednich dokumentów, nie miała stałego adresu? Ale nie mogła się poddać. Spojrzała na swojego syna, który tak ufnie spał w wózku, i zdała sobie sprawę, że musi coś zrobić. Postanowiła, że nie będzie siedzieć bezczynnie. Może nie mieć pieniędzy, może nie wiedzieć, dokąd się udać, ale znajdzie sposób. Nie mogła pozwolić sobie na upadek. Nikt jej nie uratuje. Ani on, ani nikt inny. Tylko ona sama mogła zmienić swoje życie. Annie przypomniała sobie ostatni raz, kiedy powiedział jej, że zrobi dla niej wszystko, że nie powinna się martwić. Próbowała w to wierzyć, miała nadzieję na najlepsze, ale on stał się dla niej jak iluzja. Sapnęła z frustracji. Jej szanse, jej przyszłość. Wszystko w rękach człowieka, który tak bezwzględnie ją zdradził. Co miała teraz zrobić? Jak z tym walczyć? Właśnie zabrał jej wszystko, zostawiając ją z niczym. Nie będę już wierzyć w puste słowa, pomyślała. Nie będę już czekać na cud. Cud się nie wydarzy. Annie zacisnęła zęby. Sama będę z tym walczyć. Nie poddam się. Przechodząc obok małego sklepu, zauważyła ogłoszenie o pracę. Nie miała złudzeń, była to praca wymagająca wysiłku i dużo cierpliwości, ale coś w jej wnętrzu mówiło, że to może być szansa. Weszła do sklepu i zapytała o pracę. Ekspedientka z niezadowoleniem spojrzała na jej brudne ubranie i zmęczoną twarz, ale mimo to zasugerowała, by przynajmniej zapamiętała kwestionariusz i poczekała na telefon. Annie nie traciła czasu. Wpisała swoje dane, starając się nie okazywać zmieszania. Żeby chociaż coś zarobić. To było wszystko, co miała w tej chwili. Minął kolejny dzień, ale Annie nie zamierzała przestać. Tak, wciąż była na ulicy, tak, nie miała dachu nad głową, nie miała stabilnego dochodu, ale było coś ważnego, wewnętrzne poczucie, że może stać się silna. Nawet w najtrudniejszej sytuacji jest wyjście, trzeba się tylko nie poddawać. Znalazła to miejsce, aby znaleźć pracę, nawet jeśli było to dalekie od jej wyobrażenia o życiu. Ale dla niej, dla jej syna, był to krok naprzód. To była rzecz, która mogła ją uratować. W końcu życie nie kończy się na jednej porażce.
Anie siedziała przy biurku w małym sklepie, pocierając skronie. Jej ciało było wyczerpane, oczy czerwone od nieprzespanych nocy, ale wciąż siedziała, wciąż pracowała. To był jej drugi tydzień w nowej pracy, na tymczasowym stanowisku sprzedawcy. Wynagrodzenie było skromne, ale to była szansa, szansa, której nie zamierzała przepuścić. Była zmęczona, ale gotowa iść naprzód. Mimo że warunki były trudne, Anie czuła dziwną dumę. Wróciła do gry, pomimo tego, jak została oszukana. Jej życie znów było w jej rękach. Zdała sobie sprawę, że nie może zostać w tym sklepie na zawsze. To było tylko tymczasowe rozwiązanie. Ale kiedy wszystko się rozpada, kiedy cały świat staje przeciwko tobie, każdy krok naprzód jest zwycięstwem. Spojrzała jeszcze raz na swojego syna, który spał obok niej w wózku. Był jej motywacją, jej siłą. Był jej światłem, jej nadzieją, że wszystko nie poszło na marne. Zasługiwał na coś lepszego, a ona zrobiłaby wszystko, by mu to dać. Dziś znów poprosiła szefa o dzień wolny. Jej syn był chory i Anie czuła, że jeśli nie zabierze go do lekarza, może być jeszcze gorzej. W tym czasie nauczyła się godzić pracę, opiekę nad dzieckiem i myślenie o przyszłości. Znalazła w sobie siłę, by zrobić wszystko. W końcu jak można przestać, gdy ma się w rękach tyle obowiązków? Po wizycie u lekarza Anie odetchnęła z ulgą. Jej synowi nic nie było, ale spojrzenie na notatkę lekarską przypomniało jej, jak łatwo jest stracić wszystko, co się ma. Przypomniała sobie, jak łatwe wszystko wydawało się na początku, kiedy uwierzyła w obietnicę mężczyzny, który powiedział, że odmieni jej życie. Nie chciała o nim myśleć, bo każdy jej krok był krokiem w stronę niezależności. Wieczorem, siedząc w kuchni z kubkiem taniej owsianki, Anie zastanawiała się, co powinna zrobić dalej. Nie mogła tak dalej żyć, dzień po dniu. Marzyła o swoim domu, o stabilności, o przyszłości. Zdecydowała, że następnym krokiem będzie znalezienie odpowiedniego miejsca do życia. Zaczęłaby od wynajęcia małego pokoju lub mieszkania, nawet jeśli musiałaby je wynająć bez mebli. Najważniejsze to mieć własny kąt, miejsce, w którym nie będzie bała się o syna i nie będzie oglądała się za siebie na tych, którzy mogliby ją ponownie zdradzić. Ale skąd wziąć pieniądze na pierwszy raz? Pensja w sklepie była niewielka i zawsze jej brakowało. Ale nie zamierzała przestać. Anie zaczęła szukać drugiej pracy. Wstawała wcześnie, szła do sklepu, a potem do kawiarni, by tam pracować. I tak każdego dnia. Myślała o przyszłości, o tym, jak zmienić swoje życie. Nie zamierzała rezygnować ze swojego stanowiska. W jej głowie wszystko układało się jasno, nie dla siebie, ale dla mojego syna. Zrobię to dla niego. Będzie ze mnie dumny.
Każdy dzień to krok naprzód. Wewnętrzny konflikt dotyczył tego, by nie stracić samej siebie. Ania często myślała, że mogłaby po prostu zabrać syna i wrócić do domu, do rodziców, do tych, którzy zawsze ją wspierali. Ale nie. Nie mogła tego zrobić. Nie mogła wrócić do starego życia. Musiała udowodnić sobie, że może być niezależna, że nie jest zależna od obietnic i decyzji innych ludzi. Wszystko, co musiała zrobić, to zacząć od zera i iść na całość. Każdy krok, każdy wysiłek był dla niej i dla jej dziecka. Wiedziała, że nie będzie łatwo. Ale wiedziała też, że stać ją na więcej niż myślała. Kontynuowała pracę w sklepie i kawiarni, a jej dni stawały się coraz bardziej zorganizowane. Kupowała drobne artykuły spożywcze i gotowała własne posiłki. Dbając o to, co mogła, budziła się każdego ranka z zamiarem pójścia naprzód. Zaczęła szukać mieszkań na portalach ogłoszeniowych, wysłała dziesiątki aplikacji, próbując znaleźć odpowiednie miejsce do życia. Pomimo zmęczenia, Ania poczuła przypływ energii. Z każdym dniem jej pewność siebie rosła. To nie była tylko walka o przetrwanie, to była walka o przyszłość jej syna, o przyszłość, którą sama budowała, a nie taką, którą ktoś jej obiecał. Na każdym kroku napotykała trudności, ale za każdym razem decydowała się iść dalej. Stała się silniejsza. Wszystko, przez co przeszła, dało jej siłę. A teraz widziała swój cel: nowy dom, pracę, stabilność, szczęście dla niej i jej syna. Spojrzała ponownie na swoje małe dziecko, które było teraz jej wsparciem, jej motywacją. Uśmiechnęła się. To było jej życie i była zdeterminowana, by uczynić je lepszym. Ania szła ulicą, mijając małe sklepiki i kawiarnie, pochłonięta swoimi myślami. W ciągu ostatnich kilku tygodni jej życie zaczęło się trochę poprawiać. Nie mogła powiedzieć, że wszystko było idealne, ale uczyła się cieszyć drobiazgami, faktem, że miała teraz dom, pracę i przynajmniej odrobinę stabilności. W jej głowie nie było już miejsca na złudzenia. Wszystko, czego potrzebowała, to iść naprzód i była gotowa na to pracować. Ale kiedy Ania go zobaczyła, zamarła. Stał w drzwiach kawiarni, jakby przez przypadek, ale tak oczywisty, że nie mogła go nie zauważyć. Uśmiechał się, jakby nic się nie stało. Jej serce przyspieszyło, ale starała się nie okazywać swoich emocji. To był on, ten sam mężczyzna, który zdradził ją, zostawiając na ulicy z dzieckiem. Był tutaj, jakby nic się nie stało i patrzył na nią z tym samym wyrazem twarzy, co wcześniej. Anie, cześć, powiedział cicho, ale z wyraźną próbą ukrycia zdenerwowania. Jego głos był tak samo pewny siebie jak wcześniej, ale coś w jego sposobie bycia wydawało jej się obce.
Stała tam, nie wiedząc, co powiedzieć. W jej głowie natychmiast pojawiły się myśli o tym, co chciała mu powiedzieć. Ale nie mogła znaleźć słów. Ty, co tu robisz? Wycedziła, starając się zachować spokój. Zaśmiał się lekko zakłopotany. Zdecydowałem, że czas porozmawiać. O tym, co się stało. Annie poczuła rosnące napięcie. Co do cholery, był człowiekiem, który zrujnował jej życie, a teraz był tutaj, z jakąś dziwną propozycją? Wiem, że to wszystko było złe, kontynuował, nie napotykając jej spojrzenia. Ja chcę to wszystko odzyskać. Miałaś rację, zrobiłem straszną rzecz. Zapomniałem o tobie, o naszej przyszłości, o naszym dziecku. Ale chcę ci pomóc. Mogę dać ci wszystko, czego chcesz. Dam ci pieniądze, dam ci mieszkanie. Sprawię, że twoje życie będzie lepsze. Jego słowa brzmiały jak puste obietnice, tak jak wtedy, gdy mu wierzyła. Ale teraz było inaczej. Annie milczała. To było zbyt wiele. Zdradził ją, a teraz znów przyszedł z tymi samymi obietnicami. Nie mogła zapomnieć, jak to było. To bolało i nie wiedziała, co powiedzieć. Ale zobaczyła w jego oczach coś, co ją zastanowiło, szczerość? Nie chodziło o to, co jej zaoferował, ale dlaczego w ogóle przyszedł? Dlaczego, po tym wszystkim, co zrobił, nagle pojawił się z taką prośbą? Chcesz, żebym ci znowu uwierzyła? Zapytała Anię, próbując ukryć złość. Przytaknął, nie odwracając wzroku. Nie proszę cię, żebyś uwierzyła od razu. Chcę tylko, żebyś to przemyślała. Ty i ja moglibyśmy zacząć od nowa. Moglibyśmy odbudować to, co zostało zniszczone. Jego oferta brzmiała jak pułapka. Chciał wrócić do jej życia i najwyraźniej bardzo tego chciał. Anie poczuła, jak wznosi się w niej mur. Wszystko, co mówił, było już tak obce i fałszywe. Nie mogła znów dać się złapać w jego sieć. Był zdrajcą, a ona nie mogła sobie pozwolić na wybaczenie mu. Nie rozumiesz, powiedziała, a jej głos stawał się coraz twardszy. Nie potrzebuję już twoich obietnic. Zrujnowałeś wszystko, co mogłam zbudować. Nie dałeś mi szansy ani czasu. Nie jestem już w stanie być twoją ofiarą. Milczał. Jego oczy nie były już tak pewne siebie jak wcześniej. Teraz wyglądał na szczerze zmartwionego, może nawet rozczarowanego. Anie poczuła, że jej serce robi się zimne. Nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo to bolało, kontynuowała. Myślałeś, że wszystko będzie dla mnie łatwe? Nie mogę po prostu zapomnieć i żyć dalej. To zbyt wiele. Nie rozumiesz, jaka byłam.
A teraz chcesz, żebym o wszystkim zapomniała i wróciła? Nie, nie będę już twoją zabawką. Odwróciła się i zrobiła krok do tyłu, gotowa odejść, ale on stanął za nią. Jestem gotów dać ci wszystko. Powiedz mi tylko, czego potrzebujesz, powiedział, a jego głos stał się niemal błagalny. Ale Anie się powstrzymała. Czuła, że jej determinacja rośnie, że nie musi wpuszczać go z powrotem do swojego życia. Była gotowa iść dalej, bez niego. Od teraz jej życie było jej wyborem. Poszła do domu, nie oglądając się za siebie. Jej decyzja była ostateczna. Nie mogła sobie pozwolić na dalsze życie w tym chaosie. Nie pozwoliła sobie zapomnieć o tym, czego już doświadczyła. I chociaż zdrada tego mężczyzny nie zniknęła, zdała sobie sprawę, że jedyną drogą naprzód było przejście przez nią samą. Anie stała przy oknie, patrząc na jesienny deszcz, który cicho stukał o szybę. W dłoniach trzymała kubek gorącej herbaty, ale jej myśli nie skupiały się na tym, co trzymała. Wszystko, co ostatnio wydarzyło się w jej życiu, wydawało się długą podróżą. Wiele kroków, każdy pokonany z bólem i nadzieją, ale teraz w końcu poczuła, że może się zatrzymać i po prostu być sobą. Kiedy pojawił się ponownie, oferując jej wszystko z powrotem, Anie stanęła na skraju moralnego dylematu. Wszystko, przez co przeszła, wszystkie miesiące, które spędziła na odbudowie swojego życia, mogłyby zniknąć, gdyby ponownie uwierzyła w jego obietnicę. Ale nie mogła. Zdała sobie sprawę, że jej siła i niezależność były czymś, co osiągnęła sama, pomimo trudności. Nie chciała już poświęcać się dla pustych słów. Wtedy, podczas ich ostatniego spotkania, wszystko stało się jasne. Tu nie chodziło o niego. Chodziło o nią. Chodziło o to, że nie chciała i nie mogła być zależna od decyzji innych ludzi, od ich manipulacji. Zdradził ją i choć mogła wybaczyć, wiedziała, że wybaczenie nie oznaczałoby uzdrowienia. Nie byłoby w tym wolności. Wybrała więc ścieżkę, która otworzyła przed nią nowe horyzonty, ścieżkę niezależności. Tego dnia Anie wysłała wszystkie dokumenty związane z przeszłością do archiwum. Stare zdjęcia, listy, dokumenty, wszystko trafiło do pudła, które włożyła do szafy, zamykając drzwiczki. To był jej gest pożegnania z tamtymi czasami. Nie zamierzała więcej oglądać się za siebie. Musiała tylko skupić się na przyszłości. Jej życie się zmieniło, ale teraz była gotowa podjąć nowe wyzwania bez strachu przed samotnością. Pracując na dwa etaty, Anie czuła, że może wiele osiągnąć. Każdy krok przybliżał ją do celu. Zaczęła oszczędzać pieniądze na własne mieszkanie, szukała możliwości rozwoju kariery. W jej życiu pojawił się nowy sens, stać się niezależną kobietą, która nie polega na obietnicach innych ludzi i nie boi się trudności. Mały chłopiec nadal był jej wsparciem, jej sensem.
Stał się jej motywacją, by się nie zatrzymywać, nie poddawać w trudnych chwilach. Był jej promykiem światła w ciemne dni, a teraz wiedziała, że zrobi wszystko dla jego przyszłości. Marzyła o tym, jak będzie na niego patrzeć, gdy dorośnie i stanie się niezależnym, odnoszącym sukcesy mężczyzną, który również będzie walczył o swoje marzenia, nie oglądając się na innych. W tym czasie Annie poznała nowych ludzi, którzy docenili ją nie za to, co mogła im dać, ale za to, kim była. Zaczęła otwierać się na innych, nawiązywać nowe relacje, budować prawdziwe przyjaźnie. Nikt jej nie zdradził, a ona nauczyła się na nowo ufać. Zrozumiała, że najważniejsza jest wiara w siebie i w swoje siły. Odnalazła harmonię, nawet w najtrudniejszych momentach. Z czasem Annie znalazła miejsce do życia, wynajęła małe mieszkanie. Zaczęła urządzać je tak, jak zawsze marzyła, przytulnie, ciepło i z rzeczami, które dodawały jej sił. Kupiła zabawki dla syna, zbudowała dla niego świat, w którym mógł być szczęśliwy pomimo wszystkich doświadczeń, przez które przeszli. Annie stała się liderką swojego życia. Nie żyła już według zasad innych ludzi, nie podążała za obietnicami, które się nie spełniły. Nauczyła się brać odpowiedzialność za przyszłość swoją i swojego dziecka. Każdego dnia, kiedy się budziła, zdawała sobie sprawę, że jej życie było jej wyborem. Nie czekała na prezenty, sama je stworzyła. I tak, stojąc w swoim nowym mieszkaniu, Annie zdała sobie sprawę, że to nie koniec, ale początek. Początek nowego etapu w jej życiu. Nie wiedziała, co przyniesie jutro, ale teraz była gotowa stawić mu czoła z otwartym sercem. Nie była już kobietą, która została zdradzona. Była silna, pewna siebie i gotowa iść naprzód pomimo wszystkich trudności. Annie nauczyła się być szczęśliwa nie z powodu innych, ale z powodu samej siebie. Spojrzała z powrotem na syna, który już biegał po mieszkaniu, śmiejąc się i dobrze się bawiąc. Annie uśmiechnęła się. Wszystko, czego potrzebowała, to być u jego boku, być przykładem tego, jak ważne jest, aby się nie poddawać, jak ważne jest, aby walczyć o swoje marzenia i nigdy nie pozwolić sobie polegać na tym, co inni mogą obiecać. W tym momencie zdała sobie sprawę, że jej życie należy do niej. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia.